Co cię w facecie od razu włącza?
Poczucie humoru i inteligencja i najlepiej jak potrafi to połączyć.
A co momentalnie wyłącza?
O kurde, ja teraz jestem strasznie wyczulona na punkcie tego, czy facet mnie nie wykorzysta w jakiś sposób materialny i jakieś takie, widzę, wiesz, małe rzeczy, też obrzydza mnie, jak facet nie jest dżentelmenem teraz, jakby strasznie mi się podwyższył standard ostatnimi czasy, po prostu przez traumy z przeszłości.
Mhm. Ale to chyba dobrze. Co myślisz o męskim płaczu?
No uważam, że w ogóle to nie jest wstyd i powinno się więcej rozmawiać o zdrowiu psychicznym mężczyzn. Ja znam dużo takich, wiesz, pseudo-męskich mężczyzn, którzy na przykład boją się zrobić cokolwiek emocjonalnego, jakby, nie wiem, nawet rozmawianie o uczuciach sprawia im trudność i uważam, że no, powinniśmy więcej o tym mówić, że właśnie mężczyźni też mają depresję, też jest od nich wymagane dużo od społeczeństwa i powinno się więcej gadać właśnie o zdrowiu psychicznym mężczyzn.